Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Monika, a dzisiaj przychodzę do Was z ubraniami ciążowymi ze strony SHEIN. Jest to już moje drugie zamówienie z tej strony, jeżeli chodzi o ubrania ciążowe i jestem naprawdę mile zaskoczona jakością wykonania, szybkością dostawy, zdecydowanie szybszą niż producent tam przewiduje, jakby daje nam informację, a do tego fajny, duży asortyment. Więc mam nadzieję, że jak z pierwszego zamówienia byłam bardzo zadowolona, z tego również. Jeżeli chodzi o czas dostawy, już Wam powiem, tutaj mam pomoc w postaci laptopa i otwartego zamówienia. Zamówiłam 19 marca, a 26 już miałam paczkę u siebie. Mimo że przewidywany czas dostawy to był 8 lub 13 kwiecień, znaczy między 8 a 13 kwietnia. Więc naprawdę fajnie. Za wszystkie rzeczy, które zobaczycie, zapłaciłam 152 zł i 59 groszy. Jest to 6 rzeczy, jak się nie mylę. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 rzeczy. W rozmiarze XXL lub XL, ale z tego co pamiętam, bardziej patrzyłam się na wymiary w centymetrach niż sugerowałam się po prostu literkami, dlatego też tutaj z boku postaram Wam podać się moje wymiary, żebyście mogły sobie zobrazować, jakie ja mam wymiary, czy podobne do Waszych i jak to się prezentuje na ciele. Więc zaczynajmy. Zacznijmy może od pierwszej rzeczy. Tutaj chyba to będą leginsy. Będę starać się też na bieżąco tutaj sprawdzać cenę. Tak, leginsy. Jeżeli chodzi o ubrania ciążowe, a raczej o leginsy ze strony SHEIN, super sprawą są taka gumka, pasek z dziureczkami i wszyty guzik. Pierwsze zamówienie ja składałam chyba gdzieś na początku 6 miesiąca ciąży. Wtedy obstawiałam chyba rozmiar mniej więcej chyba L-ka, takie, żeby to było 38-40. I mimo, że gdzieś tam tego brzuszka nie miałam jeszcze, to fajnie, bo jak ja to mówię, w ciąży najlepszy rozmiar to jest rozmiar rosnący, czyli taki, <laughs> który rośnie razem z nami. I ta gumka naprawdę fajnie się sprawdziła, bo kupując, nie wiem, ubrania w H&M-ie, przynajmniej te, które ja kupowałam, albo gdzieś tam jakieś leginsy z Lidla, totalnie nie było czegoś takiego i przeważnie miałam tak, że to miejsce na brzuszek to po prostu był taki, jakby to powiedzieć, nienadmuchany balon <laughs> i nie wyglądało to estetycznie, po prostu leżały w szafie, dopóki ten brzuszek rzeczywiście się nie pojawił i nie dorósł do tego kształtu. Okej, czyli to są spodnie, ale kurczę, nie wiem, czy widzicie, są bardzo cienkie. Nie wiem, jak to będą wyglądały na ciele. Postaram też się Wam dodawać przebitki gdzieś tutaj z boku, albo po prostu na sam koniec, albo w międzyczasie. Z tym zobaczymy właśnie, czy będą dobre, czy nie, ale jeżeli chodzi o to, to jest naprawdę fajne. Materiał bardzo miły, nogawki dosyć szerokie się wydają, ale no co się dziwić, też to jest duży rozmiar. Tylko trochę obawia mnie to, Ta przezroczystość. Chociaż teraz nie widać, ale boję się, że na dworze, kiedy teraz jeszcze słońce świeci, nawet kucnięcia, nie daj Boże, nawet nie kucnięcie, nawet nie zgięcie się może jednak ujawnić naszą bieliznę. Ale sprawdzimy i Wam pokażę, dam znać. Następną rzeczą, może teraz weźmy sukienkę. A sekundkę, właśnie miałam mówić cenę. To były z wysokim... O kurde, dobra, już wiem, dlaczego to jest takie cienkie. Nie dopatrzyłam. Są to nazwane przez producenta rajstopy z dzianiny z wysokim stanem dla kobiet w ciąży. No dobra, to mój błąd. Przecież to nie przypomina mi rajstop. Dodałam też zdjęcie tutaj, jak wyglądało to na modelce. I tutaj modelka ma je ubrane po prostu jak takie zwykłe leginsy, nawet ma katanę, więc tak jakby w nich miała wychodzić. Nie wyglądają, żeby prześwitywały. No ale informacja, że rajstopy są, no jest. I kosztowały, <laughs> już sekundkę, kurde. Czy ja tego nie widziałam, ale tak to jest, jak się wpada w szał zakupowy i nie czyta się opisów. One kosztowały 30 zł i 60 groszy. Teraz, z tego co widzę po kolorze, to jest kombinezon dwuczęściowy ciążowy, prążkowana dzianina. Rozmiar XL, 20 zł i 40 groszy zapłaciłam. Cena podstawowa 71,99. Okej, już jeszcze resztę. To jest taki crop top, ale bardzo fajny i tutaj zdecydowanie gruby materiał. Nawet nie wiem, czy nie jest przesadzony na zasadzie nie na tą porę roku, ale zobaczymy. I tutaj mamy o, karmusia, mały pomocnik z tyłu. A tutaj mamy spódnicę. Wydaje się <laughs> przeogromna, ale też ma to, co mówiłam. No to jest zbawienie. Jak raz spróbujecie, to naprawdę nie będziecie sobie wyobrażały również tak jak ja ubrań bez takiej małej funkcji, jak właśnie ta gumeczka. Okej. Już widzę, że ona taki mały zasób ma tego zmniejszenia. Że jakby gdzieś tutaj ona była przyszyta, że marszczy się tylko na tej części. No ale przymierzymy i zobaczymy, bo to często jest tak, jeżeli chodzi o ubrania ciążowe, przynajmniej w moim przypadku, kiedy widzę coś na wieszaku albo po prostu trzymam, wydaje się to ogromne <laughs> i tak mówię, Boże, takiego tyłka to na pewno nie mam i to na pewno będzie do niej spadać, a potem zakładam i okazuje się, że leży jak ulał. Więc no, <laughs> cenę wam powiedziałam, rozmiar wam powiedziałam. Tutaj mamy chyba kolejną sukienkę, ale jestem bardzo ciekawa, bo bardzo ładny kolor, taki fajny twarzowy. To jest sukienka Właśnie nie wiem, czy z tymi rozmiarami, no nie przesadziłam, bo to się wydaje wszystko takie ogromne. To jest sukienka bawełniana. Taka raczej, jak to się mówi, oversize'owa, czyli bez żadnego wcięcia w talii, ale myślę, że z paskiem będzie wyglądać naprawdę fajnie. Z taką jakąś tutaj dekoracją, falbanką na ramionach, z długim rękawem. Fajny, wydaje mi się, że będzie oddychający materiał. Na święta myślę, że jak będzie dobra, to założę. To jest sukienka falbanka. Cena 22,10 groszy. No, sami przyznajcie, ceny są naprawdę fajne, bo to była wyprzedaż. Mam nadzieję, że jeszcze jest, więc postaram Wam się w opisie dodać linki. Cena podstawowa 56,99, ale fajny materiał, oby tylko dobrze leżała na ciele. I myślę, że pasek pod talią, tutaj pod talią, pod biustem powinien naprawdę fajnie uratować tą stylizację. Tak? O, teraz to, na co jakby, co mnie skusiło do złożenia zamówienia. Przeglądałam Facebooka i po prostu w tych reklamach, gdzie tam wyskakują na Facebooku, wyskoczyły mi właśnie te spodenki. Okej. Myślałam, że będą dresowe, ale nie są. Oczywiście standardowo jest tutaj gumka, tylko widzę, że to jest dosyć duża, więc mam nadzieję, że w sensie mają tą kółeczko takie dosyć duże, więc mam nadzieję, że nie będzie gniotło. Pasek jest tutaj, jest, dobra. Na zdjęciu wyglądały, jakby były dresowe. Jest to materiał, ciężko mi powiedzieć, taki raczej poliester, może z dodatkiem bawełny. Czy nam producent mówi? Nie mówi. Okej, nie ma metki. A tu jest metka z opisem. 95% poliester i 5% spandex. No to, czyli w ogóle bawełny nie ma. No ale zobaczymy, jak to będzie. Wydają się, że tak powiem, przewiewne, wyglądają na przewiewne, ale nie prześwitujące. Wydają się ogromne, więc boję się, że kurczę, nie trafiłam totalnie z rozmiarówką, ale wzór, print bardzo mi się podoba i chyba właśnie przez to wydawało mi się, że one będą takie dresowe. No zobaczymy, przymierzymy i zobaczymy, jak będą leżały, jak będą się układały. Ale to był <laughs> ten promyk, przez który złożyłam zamówienie kolejne, bo bardzo mi się spodobały na modelce. Czy my tu coś jeszcze mamy? Aha. Czy cenę mówiłam? Leginsy to są leginsy sznurowane w kwiaty. Na promocji 31,45 zł, 37 cena standardowa, z tego co tutaj widzę. Ale naprawdę fajnie prezentują się, jeżeli chodzi na modelce. Mam nadzieję, że na mnie też będą fajnie leżały. Tutaj mamy sukienkę. Oj, Oversize'ową, taką idealną, czym to na lato, czy nawet po prostu po domu pochodzić. Piękny kolor. No niezbyt taki materiał oddychający, ale to z tym się liczyłam. Rozmiar XL to jest. Niby ciążowa, ale myślę, że nawet właśnie po ciąży będzie fajniej wyglądała. Jedynie co mnie martwi, to to, że z tyłu jest krótszy, ale to... Aha, dobra, dlatego, że ciążowa, więc pewnie z przodu jest więcej materiału, żeby jak brzuszek, mamy wystający brzuszek, to żeby ta długość była jednak wyrównana. Jedynie co chodzi też o takie sukienki, ja się zawsze martwię, ja mam 1,73 m wzrostu, więc zawsze się martwię, że ta długość będzie bardzo krótka, taka lekko po prostu ledwo tu za tyłek, a jeszcze w ciąży to w ogóle. Tutaj mamy cenę 22 zł i 10 groszy z 26 przeceniona. Ale wygląda ładnie, bardzo ładny kolor, więc przymierzymy. I ostatnią rzecz, którą mamy, z tego też jest, mam nadzieję, że będzie fajne. Ups. Są krótkie spodenki, z gumeczką oczywiście. O, i tutaj w tym przypadku to naprawdę wow, z rozmiaru, jaki to mamy rozmiar? XL. Myślę, że <laughs> do S, XS jesteśmy w stanie zejść, ale to jest właśnie bardzo fajne. To jest naprawdę wygodne, że mamy tą możliwość dopasowania, no bo nie oszukujmy się, brzuszek w ciąży rośnie różnie, potrafi rosnąć falami. Ja na przykład miałam tak, że do tak naprawdę w szóstym miesiącu w ogóle nie było jeszcze widać, że jestem w ciąży. Chyba w siódmym dopiero gdzieś tam jakiś zaokrąglony brzuch zaczynał się pojawiać, a za to w ósmym jak wyskoczył, tak wyskoczył, jest duży, więc zobaczymy, jak teraz w tym dziewiątym będzie rosnąć, bo mała zapowiada się na dosyć sporą. Zobaczymy. Ok, tutaj mamy krótkie spodenki z wysokim stanem. Fajnie, bo nie są takie krótkie na zasadzie, że nie wrzynają nam się w pośladki, tylko właśnie fajne, bezpieczne, z taką tą jakby w tym miejscu, gdzie mamy szersze uda, to powinno fajnie maskować. Materiał, no poliester. Raczej poliester 100%. Czy będą prześwitywać? No teraz pod światło wyglądają, jakby się prześwitywały, ale zobaczymy później, jakby w praktyce. No i tutaj jakby krótkie spodenki mają ten pas taki naszyty, nie jest to z całości. Myślę, że powinny się fajnie układać, ale bardzo mi zależało właśnie kupić jakieś krótkie spodenki ciążowe, z tego względu, że teraz naprawdę wiosna przyszła pełną parą, jest po 19-20 coś stopni. Spędzam czas na ogrodzie, więc w długich spodniach jest ciężko. Teraz o tym też jestem już w tym okresie, że gdzieś tam te nogi mogą zaczynać puchnąć, szczególnie kiedy będą obciśnięte leginsami, więc krótkie spodenki myślę, że powinny uratować sprawę. To są wszystkie ubrania. Ok, na pierwszy strzał idą te rajstopy dzianinowe. Prezentują się całkiem spoko, luźne są, więc rzeczywiście mogłam wziąć ten rozmiar mniejszy, ale jeżeli chodzi o tą przezroczystość, jest naprawdę ok. Nie wiem, jak się będą prezentowały na dworze, zobaczymy i dam Wam znać. Trochę są za duże tutaj, Więc się zastanawiam, czy je odesłać, czy po prostu wymienić je na mniejszy rozmiar, bo zapowiadają się fajnie, naprawdę zapowiadają się fajnie. W pasie jakby ta gumka też fajnie tu się sprawdza. No, szczerze powiedziawszy, mieszane mam uczucia, bo jeżeli chodzi o przejrzystość, to zdecydowanie jest mniejsza niż w takich leginsach, które ja mam z Lidla, bo tam, mimo że na początku były w porządku, to po pierwszym praniu rzeczywiście jak się zgięło kolano, to już ta skóra była widoczna, a tutaj to nie jest widoczne, przynajmniej ja nie widzę. Ale tak jak mówię, zobaczymy jeszcze, jak one wyglądały na dworze, kiedy słońce zaświeci, czy bielizna gdzieś prześwituje. Ale wydaje mi się, że jest okej, że chyba nawet tutaj, mimo że bluzkę mam jakby jasną pod spodem tutaj włożoną, to nie jest chyba widoczna. No ale zobaczymy jeszcze później przy montażu. Ale no, jak dla mnie naprawdę plusik, jest fajnie. Tak się prezentują te krótkie spodenki i powiem Wam, że to jest chyba strzał w dziesiątkę. Jestem najbardziej zadowolona z nich. Długość tutaj mają idealną, nic tutaj nie wystaje, nic nam nie wylewa. Dopasowane też fajnie. Przepraszam, że tak koszulkę cały czas wsadzam w każde spodnie, ale chcę, żeby właśnie było widać, dokąd one sięgają, czyli ponad pępek. Nawet można powiedzieć, że pod sam biust jesteśmy w stanie sobie je podciągnąć. Ale naprawdę fajnie. Materiał no rzeczywiście jest taki może nie do końca oddychający, choć jak skóra będzie reagować na słońcu, ale no moje pierwsze ciążowe <laughs> krótkie spodenki i jestem naprawdę zadowolona. Więc mam nadzieję, że będą się nosić. Żałuję, że zamówiłam to na sam koniec ciąży, chociaż z drugiej strony też jakby pogoda na to nie pozwalała, ale chętnie bym się zaopatrzyła w więcej par tego modelu. Naprawdę, naprawdę fajnie, czuję się tu w nich komfortowo. Rozmiar też idealny, naprawdę fajny. No to teraz mój ulubieniec, <laughs> jak to wam mówiłam wcześniej. Nie zwracajcie uwagi na to, że nie pasuje jedno do drugiego, jakby bluzka do spodni, ale tak, jeżeli chodzi o spodenki, no żałuję, że to nie jest dres. Że to nie jest ten materiał taki dresowy, bo wydaje mi się, że wtedy to by było po prostu petarda. Ale teraz też fajnie, a, no i minus taki, że niby kieszeń nie ma, ale te spodnie ciążowe przeważnie nie mają chyba kieszeń. To się fajnie prezentuje, sznurek, chociaż mógłby być też ściągany. No bo jednak z bliska widać, że to jest przyszycie i on tak dynda nie za fajnie. Ale tutaj fajnie, luźne, więc też jakby no rozmiar trochę za duży, ale moim zdaniem idealny, bo przy takim rodzaju spodni wolę, jak one są luźniejsze, zwiewne, szczególnie, że jest ciepło. Naprawdę fajnie wyglądają, fajnie się prezentują i jestem z nich naprawdę zadowolona, więc na pewno je zostawię. Okej, teraz czas na sukienkę i <laughs> nie mam pojęcia, co tu się stało. No chyba jest za duża, jeżeli chodzi tutaj. Natomiast to jest to, co się martwiłam, czyli długość.
No to nie jest długość taka, w której bym wyszła na dwór. Po domu ok, jako koszula do spania, ale czy do spania to jest fajne? Raczej też nie, bo materiał nie jest oddychający. Kolor piękny, kolor naprawdę bardzo ładny, twarzowy. Tak jak też ten materiał taki, że jednak się nie gniecie, więc to też jest fajne. Ale no, ta długość, sama nie wiem. Może gdyby tak, długość jeszcze bym przeżyła na zasadzie założę jakieś spodenki, spodnie leginsy, albo na przykład rajstopy i wtedy bardziej jaka taka tunika, no to okej. Ale teraz pytanie tak, czy bawić się tutaj w zwężanie? No kolor ładny. <laughs> Kolor ładny, mój ulubiony, taki jakby brudny róż. Paski pionowe też są w porządku, podoba mi się to wszystko, ale to no raczej nie. To mi się nie podoba i ta długość jest. No i co? Kolejna sukienka i kolejne takie no rozczarowanie trochę. W sensie długość no jest krótka, taka moim zdaniem nie bardzo. Rękawy zdecydowanie są za duże, za szerokie, więc tutaj kwestia rozmiaru, no ale mniejszy rozmiar to zapewne byłoby jeszcze krócej tutaj. No ten oversize nie jest dobrym też pomysłem, chociaż paskiem byłybyśmy to w stanie uratować, ale wtedy długość znowu robi się krótsza. No trochę szkoda, bo ładny kolor, super materiał i miałam no dość duże nadzieje co do tej sukienki, ale no niestety. Ostatni komplet. Kolor piękny, ale tak, już pomijając to, że rozmiar za duży, rękawki niefajne, materiał fajny, ale tak, nawet jeżeli byłby mniejszy rozmiar, to nie wiem, czy mi się to nawet podoba. W sensie chodzi o to, że ten krój jednak to nie jest nic dla mnie, chyba przynajmniej nie w ciąży, że tak powiem. No i tutaj, tak jak mówiłam o tych ściągaczach, że one są rewelacyjne w przypadku leginsów, tak jak w tej sukience, no nie wygląda to dobrze. Może gdyby rzeczywiście były zrobione tak jak w leginsach, czyli że ten pasek idzie jakby ta guma od samego, przez całe plecy, od boku do boku, a nie, nawet to nie jest od połowy pleców, tylko, że tak powiem, nie wiem, 15 centymetrów. Mam zwężone na maksa i to jest dalej za luźne, ale chodzi o to nawet, nie fakt, że to jest za duże, tylko chodzi o to, że tu się marszczy, a tutaj nie. Gdybyśmy miały ten pasek taki przełożony przez całe plecy, on by się fajnie zmarszczył, jakby po całości można byłoby to ładniej sobie wyrównać. A to, no niekoniecznie. Kolor fajny, to też spoko jakby tutaj, jeżeli chodzi o ten golfik, no ale nie, zdecydowanie to nie jest dla mnie. Okej, w takim razie podsumowując, z 6 rzeczy 4 są naprawdę bardzo fajne. Ten komplet i ta sukienka beżowa, no niestety, ale raczej zwrócę. Jestem bardzo zadowolona z tych krótkich spodenek i zaraz je zakładam i wychodzę na ogród się relaksować, bo naprawdę fajne i to jest to, czego szukałam. Żałuję, że nie zamówiłam dwóch par, może jeszcze coś domówię, zobaczę, ale w mniejszym rozmiarze, żeby właśnie ten okres pociążowy móc w tym okresie pociążowym móc skorzystać. Sukienka różowa, piękny kolor, ale to jak widziałyście tutaj te części na boczkach nie wyglądały zbyt fajnie, no i minus za długość. Co ciekawe, te spodnie rajstopy dzianinowe nawet się obroniły, chociaż miałam nadzieję, że to będzie najfajniejsza rzecz. Ten komplet równostoju będzie najfajniejszą rzeczą. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się filmik podobał, jakie rzeczy wpadło Wam coś w oko oraz czy w ogóle coś zamawiałyście już z tej strony SHEIN, bo naprawdę polecam. Są fajne rzeczy, bardzo duży wybór sukienek, takich jak na wesela, na sesje ciążowe. Ja już za późno to niestety zauważyłam i nie zdążyłam zamówić, ale naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne rzeczy, więc gorąco polecam. Ja dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.